Witam, z tej strony GieNkoV. To jest kolejny odcinek poradnika do modyfikacji ALiVE. W poprzednim odcinku mówiłem o module ALiVE Wymaga i sobie go skonfigurowaliśmy razem. Dzisiaj skonfigurujemy kolejny wymagany moduł ALiVE, którym jest ALiVE Virtual A I System, który w tym momencie kładę na mapę. Jest to moduł ALiVE'a odpowiedzialny za wirtualizowanie jednostek S I, czyli to, o czym mówiłem na, w pierwszym filmiku. Chodzi tutaj o wirtualizowanie jednostek, czyli poza zasięgiem rysowania, licząc od gra-, pozycji graczy, jednostki S I są ukrywane przez ALiVE'a, całkowicie cała grupa znika i zamienia się tak naprawdę w marker. Marker, który może się przemieszczać po mapie, marker, który może uczestniczyć w bitwie gdzieś poza naszym zasięgiem rysowania i marker, który właśnie przetrzymuje informacje o danej grupie S I, czyli ich pozycja, skład, to co robią, waypointy i tym podobne rzeczy. Tak więc przejdziemy sobie teraz do konfigurowania tego modułu. Pierwszą opcją w każdym module ALiVE jest oczywiście debug i na czas tworzenia misji ten debug polecam sobie włączyć, także teraz to również zrobiłem. Tutaj nie ma o, zbyt wiele do omówienia. O, po jego włączeniu będziemy widzieć jednostki S I, grupę S I na mapie. Kolejna opcja to jest opcja Persistent, czyli zapisywanie pozycji S I, tego co robią ich waypointów do bazy danych. Tutaj jeżeli robimy misję o, wielosesyjną M S O, to tą opcję jest warto włączyć, ponieważ wtedy, e, nasza pozycja tych wszystkich grup się zapisze i będziemy mogli później, e, śledzić dalej poczynania tych grup podczas misji. Kolejna opcja, opcja synchronizacji. To jest pierwszy moduł tak naprawdę ALiVE'a, który można synchronizować z, jednostka-, z grupami S I na mapie. A i tutaj mamy dwie opcje. Wirtualizuj, e, synchronizowane jednostki, czyli po, po ich synchronizowaniu jednostki s-, e, są podpięte pod ALiVE'a, mogą być przez niego kontrolowane, e, i ukrywane oczywiście. Albo druga opcja, wirtualizuj wszystkie jednostki edytora, oprócz synchronizowanych jednostek, jeżeli chcemy działanie tego modułu wtedy odwrócić. A ja tą opcję ustawię ustawioną na wirtualizuj synchronizowane jednostki i zobaczymy później, jak to będzie działać. Kolejna opcja to jest spawn radius, czyli, e, dystans, na jakim o, jednostki S I są nam ukazywane. To jest maksymalny dystans. A i domyślna wartość to jest to półtora kilometra, czyli tysiąc pięćset.
Domyślnie, moim zdaniem, opcja jest ustawiona o wiele za wysoko. Jeżeli chodzi o tworzenie misji, to musimy tak naprawdę dobrać pod misję, pod teren, pod to, co robimy tak naprawdę o, ten dystans, więc warto go na początek zmniejszyć. Ja sobie zawsze ustawiam wartość tysiąc sto, w tym wypadku kilometr sto. No najczęściej wymiany ogniowe prowadzone są na dystansie około pół kilometra i mniej, chyba że są to pojazdy, no to troszeczkę więcej, ale moim zdaniem o tysiąc sto to jest taka odpowiednia liczba. No jeżeli wymagana jest walka na jakimś większym dystansie, to możemy to, ten dystans zwiększyć. Tutaj należy pamiętać, że to jest dystans od jednostek o, o, na ziemi, tak, czyli piechota i pojazdy. To jest dystans spawnu dla tych e, typów jednostek. E, następna opcja to jest Spawn Heli Radius, czyli e, zasięg rysowania dla graczy będących w śmigłowcu. A więc możemy ustawić dla śmigłowców większy zasięg rysowania. Jeżeli na przykład mamy na misji e, śmigłowiec bojowy, no to warto tą opcję troszeczkę podnieść, tak żeby ten śmigłowiec mógł jakoś w jakimkolwiek stopniu wspierać nasze siły na ziemi. Ponieważ taki śmigłowiec powinien widzieć na, na większy dystans niż jednostki będące właśnie na ziemi. Także więc półtora kilometra to jest dobre ustawienie. Do dwóch kilometrów myślę, że jest odpowiednio dobrze. No, wysokie wartości mogą wpłynąć oczywiście na wydajność, ponieważ na większym dystansie są jednostki tworzone, no niekoniecznie musimy w tym momencie z tymi jednostkami walczyć, tak? Więc odpowiednio należy to sobie dostosować. Ostatnia opcja zasięgu rysowania to jest spawn dla samolotów. On jest domyślnie ustawiony na zero, czyli działa to w ten sposób, że o, taki pilot samolotu widziałby tylko to, co jednostki będące w tym momencie na ziemi i, i to, co utworzyły wokół siebie o, śmigłowce, tak? Tak więc w ten sposób możemy e, wymusić na live to, żeby dla samolotów nie tworzył przy przelocie wszędzie o, grup S I niepotrzebnie, ponieważ to może wpłynąć źle na wydajność, tylko pokazało to, co jest wokół graczy i wokół śmigłowców. To w przypadku, jeżeli nasze samoloty spełniają rolę właśnie albo transportową, albo udzielają tylko bliskiego wsparcia, to jest bardzo dobre ustawienie właśnie na zero, dzięki czemu samoloty nie wpływają na spawn jednostek. No jeżeli bardzo chcemy, żeby te samoloty przed, nie wiem, przeprowadzały zwiat gdzieś daleko, no to no oczywiście ta opcja na zero nie może być ustawiona, musimy ją podnieść wyżej, no i tak myślę dwa kilometry to jest takie, taka optymalna liczba dla samolotów. No, wydawałoby się, że potrzeba więcej, no ale musimy się liczyć z tym, że ta wydajność może o, drastycznie spaść, jeżeli tutaj będzie jakakolwiek większa liczba niż właśnie te dwa tysiące. ALiVE na swoim wiki ostrzega, że wartości powyżej trzech tysięcy wpływają bardzo, bardzo źle na rozgrywkę.
Kolejna opcja to jest limiter group. I tutaj warto wspomnieć o tym, że maksimum, jakie właściwie oferuje nam Arma, maksimum grup, jakie może nam Arma obsłużyć, to jest właśnie te sto czterdzieści cztery grupy. Grupy S I. Tutaj nie liczymy poszczególnych jednostek w tych grupach, tylko ile tych grup jest łącznie. No i domyślnie to wynosi właśnie to maksimum, żebyśmy mieli świadomość tego, że więcej się nie da po prostu. To jest oczywiście limit dla danej strony, czyli mamy cztery strony, wschód, zachód, niezależnie i cywile. Dla każdej z tych stron maksimum, maksimum grup wynosi sto czterdzieści cztery. I tą opcję warto od razu zmniejszyć gdzieś do około pięćdziesięciu, nawet czasami mniej. Nie możemy ustawić zbyt mało, czyli za mało to jest moim zdaniem gdzieś około poniżej dwudziestu, ponieważ wtedy możemy być świadkiem tego, że jednostki S I będą się pojawiać w różnych dziwnych miejscach, na przykład za plecami, czego byśmy naprawdę nie chcieli, więc pięćdziesiąt to jest około taka liczba moim zdaniem bardzo dobra grup S I, jakie się mogą pojawić. I to działa na tej zasadzie, że pojawiają się najpierw jednostki będące najbliżej graczy, później te będące troszeczkę dalej, a te będące gdzieś poza zasięgiem rysowania są odstawiane na bok i czekają na swoją kolej, czyli jeżeli gdzieś tutaj ta grupa nam zostanie przez nas zabita, zniszczona, to się pojawiają dopiero kolejne grupy. Tak żebyśmy zawsze się ścierali z tymi, które są najbliżej nas. Ostatnia opcja to jest modyfikator prędkości profili, czyli tych naszych zwirtualizowanych grup, tylko i wyłącznie, do tego dotyczy ta opcja. I domyślnie ta wartość wynosi sto procent, tak, czyli sto procent prędkości i możemy tą prędkość zmodyfikować. Możemy ją zmniejszyć lub troszeczkę zwiększyć, sto dwadzieścia pięć procent, czyli takie podniesienie o tą jedną czwartą prędkości, a, lub zmniejszenie siedemdziesiąt pięć procent domyślnej prędkości, połowa domyślnej prędkości, jedna czwarta domyślnej prędkości. I żeby to zaprezentować, to właśnie podniesiemy sobie tą prędkość. I żeby zaprezentować działanie właśnie wirtualizacji, postawimy sobie w tym momencie jakoś, jakąś grupę, powiedzmy czołgów na mapie i tą grupę czołgów sobie zsynchronizujemy z modułem ALiVE'a, Virtual A I System, i w tym momencie te jednostki są podpięte pod ALiVE'a, czyli są ukrywane poza, poza zasięgiem rysowania. I co ważne, wymagane jest synchronizowanie tylko dowódcy grupy. No tutaj działa to w ten sposób, że jeżeli synchronizujemy od grupy do modułu, to się pojawiają dwie linie. A jeżeli bym tę linię usunął, to możemy zrobić to na odwrót, połączyć od modułu do dowódcy grupy, czyli tutaj to jest ten czołg i to też będzie działać. I tej grupie wydamy rozkaz udania się gdzieś daleko, daleko, daleko na północ.
W ten sposób. I po kliknięciu przycisku podgląd powinniśmy zobaczyć o, nasze jednostki. One, jako że są synchronizowane, to na początku będą ukryte, pojawią się. O, działa to, tak działa właśnie ALiVE w ten sposób. Następnie o, udadzą się właśnie na północ, po czym znikną nam z pola rysowania, zostaną ukryte, zamienią się w ten marker i jako marker będą się dalej przemieszczać po tej linii do tego miejsca. Tak więc możemy, myślę, przejść do podglądu i zobaczyć, jak to wszystko działa. Myślę, że możemy postawić jeszcze jedną grupę, żeby, żeby było więcej niż ta jedna grupa S I. I tej grupie również wydamy rozkaz udania się na przykład tutaj. Tak więc przechodzimy do podglądu misji. Jesteśmy już w podglądzie, widzimy przed naszymi oczami pojawiają się jednostki, następnie pojawiają się czołgi, które się następnie zderzają, no cóż bywa. Tutaj jest druga grupa. Gdy wejdziemy na mapę, widzimy debugowanie tego modułu, czyli debugowanie pokazuje nam jednostki na mapie. E oznaczają jednostki S I. I widzimy, że te jednostki się zaczynają przemieszczać powoli, każdy w swoim kierunku. Są, marker jest, ma, nie ma przezroczystości, czyli te grupy są rysowane przez grę. Przyspieszymy teraz czas i zaraz powinniśmy być świadkiem ukrycia tych grup przez ALiVE'a. No widzimy, że już pierwsza grupa się oddaliła na kilometr od nas. Za około pięćset metrów powinna nam całkowicie wyparować. Możemy być, możemy zobaczyć, jak to działa, włączając kamerę i się przenosząc w ich pobliże. Tak więc mamy nasze czołgi, które się udają na północ, jadą sobie powoli, wiedzą, co mają robić.
I nagle znikają. O, znikają, e, zwalniają zasoby, misja zaczyna działać troszeczkę lepiej i zamieniają się w marker. Widzimy teraz, marker jest przezroczysty i grupa nadal się przemieszcza tam, gdzie miała tak naprawdę iść. To samo się stało oczywiście również z drugą grupą, która znikła. No według mapy powinna być w tym miejscu. I gdybyśmy się teraz właśnie przemieścili w to miejsce, gdzieś w pobliżu te, tego miejsca, to można zrobić spacją z, z menu tej kamery, to zobaczymy, że te jednostki pojawiają się na nowo. I dalej przemieszczają się w tym samym kierunku, czyli na północ. I gdy znowu znikniemy im z zasięgu rysowania, gdzieś przemieszczają się gdzieś dalej, to zostaną przez Alive'a ukryte. W ten sposób. Tak więc przedstawiłem Wam, jak działa moduł, wymagany moduł Alive'a, jak można za jego pomocą połączyć jednostki edytora. Oczywiście jeszcze warto wspomnieć o tym, że jednostki podpięte pod, w edytorze pod ten moduł będą widziane przez dowódcę, wirtualnego dowódcę danej strony, tak więc będą mogły zostać one wykorzystane przez tego dowódcę do wsparcia swoich sił, do ataku na jakieś, na jakieś miejsce. Tak więc nie musimy się opierać w całości na, tylko i wyłącznie na modułach Alive'a, możemy stworzyć coś własnego, jeżeli właśnie nie chcemy się w całości na, opierać na modułach ALiVE. Tak więc to była, to był moduł Virtual A I System. W następnym odcinku zajmiemy się kolejnymi opcjonalnymi tak naprawdę już modułami, które nie muszą być, nie muszą być postawione koniecznie na mapie, jeżeli tego nie chcemy. Dodatkowo jeszcze wspomnę, że żeby potwierdzić to, co mówiłem, waypoint jest zapisywany i tutaj właśnie wcześniej w edytorze kazałem tej jednostce się udać do tego miejsca i to miejsce też jest oznaczone jako waypoint. Tak więc o, dziękuję za uwagę i do następnego.